Dzień dobry, z nami jest Mariusz Patey, ekspert Warsaw Institute. Panie Mariuszu, jak pan ocenia sytuację na Ukrainie? Sporządza pan raporty na ten temat, jest pan bardzo dobrze zorientowany, był pan tam również wielokrotnie. Czy Ukraina zbliża się do zwycięstwa, czy Rosja i co to tak naprawdę znaczy zwycięstwo w przypadku tych dwóch stron konfliktu?
Witam Państwa. Sytuacja jest bardzo złożona i trudno w tej chwili powiedzieć, która ze stron wygra. Z tym, że też trzeba zdefiniować, co strony rozumieją przez zwycięstwo. Strona ukraińska traktuje zwycięstwo jako po prostu wypchnięcie sił wojskowych Federacji Rosyjskiej ze swojego terytorium poza granice uznawane międzynarodowo. Natomiast Rosja chce przejąć kontrolę nad byłą Republiką Sowiecką, wprząc ją w imperialną politykę Kremla. Ukraina, jeżeli porównać jej potencjał demograficzny, materialny z potencjałem Federacji Rosyjskiej, samodzielnie wygrać nie może. Ale Ukraina ma wsparcie państw tak zwanego kolektywnego Zachodu. No to jest wsparcie większe, mniejsze.
No właśnie, czy to wsparcie na tę chwilę wystarcza, panie Mariuszu?
Obawiam się, że nie wystarcza do tego, żeby wojska rosyjskie wypchnąć poza terytorium Ukrainy, bo to wsparcie przychodzi zbyt późno, w niedostatecznej ilości. Państwa Zachodu pracują jeszcze w trybie pokoju. Są różne procedury biurokratyczne, które spowalniają proces przekazywania wsparcia. To jest nie tylko wsparcie techniczne, ale finansowe, wojskowe, z tym, że tak, wojskowe, jeżeli rozumiemy o sprzęt wojskowy czy amunicję, bo wojsk państw wspierających na Ukrainie praktycznie nie ma.
I wojskowe przede wszystkim, prawda?
Znaczy są jacyś instruktorzy, ale no to nie stanowi żadnej siły i ci instruktorzy nie uczestniczą oczywiście bezpośrednio w walkach. Są wolontariusze, są osoby, które głównie z pobudek ideowych przyjechały wspierać Ukrainę, ale nie ma to nic wspólnego ze wsparciem militarnym państw.
Czyli trzeba to określić po prostu jako wsparcie jakby sprzętu wojskowego, tak?
Tak, to jest wsparcie sprzętu wojskowego i też to nie jest dostateczne wsparcie.
Ściśle.
Pamiętajmy, że jest to Wojna przypominająca pierwszą wojnę światową, czyli jest bardzo dużo sprzętu używanego, ciężkiej artylerii, są nieustanne ostrzały, wykorzystuje się bardzo dużo amunicji. No i obie strony notują tak zwany głód amunicyjny, no ale Ukraina większy.
Czyli amunicji, tak, tego brakuje. Czego jeszcze? Bo czasem mówi się, że nie ma tego wsparcia w powietrzu armia ukraińska i że tutaj też jakieś wsparcie byłoby potrzebne.
No tak, to jest wsparcie lotnicze nowoczesnych systemów rakietowych. Nie ma dostatecznego wsparcia w systemach obrony powietrznej. No, jest mnóstwo deficytów, ale widać, że to, co wchodzi, jest w sposób bardzo racjonalny używane przez Ukraińców. Także takie mity o korupcji, no korupcja jest na Ukrainie, ale widać, że nie jest to czynnik, który by spowodował zwinięcie się frontu i rozbicie armii ukraińskiej. Wjeżdża pomoc.
Tak, ale na pewno tutaj przerwę, że jeżeli państwa zachodnie takiej pomocy udzielają i są doniesienia, no, że tam jakaś część zostaje zdefraudowana, to jednak nie pomaga opinii publicznej zaakceptować tego, że to wsparcie jest wysyłane, prawda?
No tak, no to jest zły przekaz PR-owy, aczkolwiek widzimy, że państwo ukraińskie próbuje sobie z tym radzić. No, ostatnio była informacja, że ponad 100 naczelników tak zwanych wojenkomatów zostało zaaresztowanych, bowiem były uzasadnione przesłanki, że za łapówki pozwalali unikać wojskowej służby osobom, no, które powinny po prostu służyć w armii ukraińskiej, a nie chciały, często wyjeżdżały z kraju. Natomiast jaka jest skala w ogóle korupcji w tym obszarze rynku obronnego, trudno powiedzieć, bo jest wiele przekłamań, również rosyjska propaganda nagłaśnia każdy przypadek korupcji, no po to, żeby skompromitować Ukrainę w oczach państw pomagających, przede wszystkim społeczeństw. No ale nie jest ta skala aż tak duża, skoro jednak amunicja dociera, artyleria dociera, czołgi docierają, bojowe wozy piechoty docierają, paliwo dociera, żywność dociera i środki medyczne docierają.
Czyli też nie ma co dawać się tej propagandzie. A powiedział pan o zmęczeniu społeczeństw.
To jest chyba ważny czynnik. Zdaje się, że rosyjska propaganda gra w Europie na to i w Polsce również, ale nie tylko, żeby społeczeństwa zachodnie były zmęczone tym pomaganiem i wywierały na polityków presję, żeby już to wsparcie dla Ukrainy nie było takie jak wcześniej.
No tak, to jest jeden z obszarów aktywnej działalności, jeśli chodzi o wojnę psychologiczną przeciwko państwom Zachodu. Chodzi o to, żeby tworzyć koszt polityczny każdemu politykowi, który chce wesprzeć Ukrainę, a nie żeby on nie miał zysku politycznego z tego, albo jak najmniejszy. No i też starają się zniechęcić społeczeństwa do pomocy Ukrainie. Tworzą wizerunek Ukrainy, który ma być właśnie, że to ma być państwo upadłe, Ukraińcy to źli ludzie i generalnie nie należy temu państwu ani społeczeństwu pomagać. Ja, obserwując protesty w Czechach, no, postanowiłem zbadać ten przypadek socjologiczny i rozmawiałem z osobami, które uczestniczyły w takich protestach.
Były to protesty, dodajmy, przeciwko właśnie wspieraniu Ukrainy i to bardzo liczne, jak na Czechy, to były bardzo liczne protesty.
Między innymi, tak. Tak, między innymi, znaczy głównie hasła były antyrządowe, no ale przewijały się właśnie też postulaty, żeby zaniechać pomocy Ukrainie. Argumentacja była taka, że właśnie albo Ukraina jest krajem skorumpowanym, więc ta pomoc po prostu gdzieś przepada, będzie nieefektywna, w związku z tym nie należy pomagać. No albo takie argumenty, że nawet jeżeli Rosjanie przejmą Ukrainę, no to Praga jest na tyle oddalona od Rosji, od Ukrainy, że nam i tak nic nie będzie grozić. No jesteśmy w końcu w NATO. No a pomoc Ukrainie kosztuje i te koszty są przerzucane na społeczeństwo, w związku z tym społeczeństwo jest dotknięte drożyzną, są wyższe koszty życia, no i w związku z tym poziom życia spada. I podobne narracje są też w innych krajach, na przykład na Słowacji, na Węgrzech. No,
Na Słowacji ostatnio wygrał polityk wybory, który jest może nie jakoś bardzo prorosyjski, tak powiedzmy jednoznacznie, ale jednak jego narracja sprzyja tym prorosyjskim środowiskom i samej Rosji.
No tak, bo Rosji nie chodzi o to, żeby społeczeństwa kochały Rosję, ale wystarczy, żeby powstrzymywały się od pomocy Ukrainie, a napadnięta Ukraina bez pomocy zewnętrznej nie poradzi sobie w stawianiu przez dłuższy czas oporu. No, jakie widzę rozwiązania? Znaczy, wydaje mi się, że przede wszystkim państwa Zachodu, NATO muszą pokonać kryzys przywództwa. Musi być przywrócona sprawczość sojuszu i Rosja nie powinna lekceważyć sojuszu, ale się go bać i liczyć się ze zdaniem sojuszu. W kontekście Ukrainy ta pomoc powinna być tylko zwiększająca się, tak żeby Rosja straciła złudzenia. NATO to jest 900 milionów ludzi i gospodarka kilkudziesięciokrotnie większa od gospodarki Rosji. Rosja nie ma szans wygrać z kolektywnym Zachodem, jeśli ten kolektywny Zachód będzie miał przywróconą zdolność do adekwatnych działań obronnych.
Jakie konsekwencje dla sytuacji w Europie i na świecie miałaby wygrana Rosji z Ukrainą?
No, to byłyby bardzo poważne konsekwencje, dlatego że Rosja potraktowałaby zwycięstwo nad Ukrainą jako zwycięstwo nad całym kolektywnym Zachodem. Uznałaby, że Zachód dalej trapi problem przywództwa, problem braku woli obrony i w związku z tym zaczęłaby kontynuować swoją politykę akwizycji, też wymierzoną wobec inne kraje Europy.
Co to znaczy polityka akwizycji?
No, na przykład przejmowanie wpływów czy wręcz krajów, no, takich jak Mołdawia czy Gruzja, które są poza NATO, poza Unią Europejską, trapione kryzysami, no i tak jak Gruzja rządzone przez osoby, które są oskarżane o kontakty ze służbami rosyjskimi. Potem obawiam się, że przyszedłby czas na kraje nadbałtyckie i jeżeli one nie zostałyby obronione przez kolektywny Zachód, no to zagrożona byłaby również Polska. Pamiętajmy, że Warszawa była uznawana przez Rosję jako rosyjskie miasto. Miedwiediew już parę razy przypominał Polakom, że Warszawa była w granicach Imperium Rosyjskiego. Także przegrana Ukrainy mogłaby wywrócić architekturę bezpieczeństwa, która powstała po rozpadzie Związku Sowieckiego.
Czy Polska jako kraj NATO też byłby wtedy zagrożony bezpośrednio? Bo też są takie głosy bagatelizujące te sprawy, bo mówiące, a my jesteśmy w NATO, nam nic nie grozi.
Właśnie, jeżeli NATO pozwoli Rosji wygrać z Ukrainą, to wtedy wszystko jest możliwe. Tak? Możemy sobie nawet wyobrazić jakieś dowolną interpretację artykułu 5 przez naszych sojuszników i nie przyjście z pomocą na czas, a potem wejście w jakieś kolejne negocjacje z Rosją. Są różne scenariusze, są scenariusze optymistyczne, że państwa NATO się otrząsną i NATO zacznie aktywnie działać na rzecz obrony, ale również są scenariusze pesymistyczne, które dopuszczają możliwość oddania tej części Europy, która kiedyś była kontrolowana przez Kreml.